To, co zaraz odkryjesz, to niezwykły test osobowości. To głęboki skok w ocean twojej podświadomości, lustro, które odbija nie tylko to, kim jesteś teraz, ale także przyszłość, którą twoja dusza po cichu buduje. Twój świadomy umysł może cię okłamywać, tworzy narrację, aby cię chronić, aby zapewnić ci bezpieczeństwo. Ale twoje spojrzenie, pierwszy instynktowny ruch twojej percepcji, nigdy nie kłamie. W pierwszych milisekundach, zanim racjonalne myślenie zdąży zakłócić, twoja intuicja wskazuje bezpośrednio na symbol, który kryje klucz do twojej obecnej chwili i twojego nadchodzącego przeznaczenia. Ta metoda opiera się na dogłębnych badaniach Carla Junga nad zbiorową nieświadomością i archetypami, pierwotnymi obrazami, które żyją w nas wszystkich. Jung uważał, że przyciągają nas symbole, które reprezentują energię i wyzwania, które musimy zintegrować w naszej podróży. To, co przyciąga twoją uwagę, nie jest przypadkowe. To wezwanie twojej psychiki. Dlatego proszę cię, weź głęboki oddech i oczyść umysł. Spójrz na obraz, który się pojawia. Nie analizuj tego, nie rozbijaj na części. Po prostu to poczuj. Co jako pierwsze przykuło twój wzrok, co pochłonęło twoją duszę przed wszystkimi innymi. Czy było to kosmiczne oko wszechwiedzące i przenikliwe? Czy wieża czasu, krusząca się pod ciężarem własnej historii? A może dualizm drzewa życia i kryształów duszy kiełkujący pośród chaosu? Zatrzymaj się i podziel się swoim pierwszym i najszczerszym spostrzeżeniem. Nie wahaj się, bo liczy się tylko pierwszy wybór. To, co zaraz usłyszysz, to głęboka i szczegółowa analiza, objawienie, które może oświetlić drogę przed tobą. Przygotuj się. Jeśli pierwszym symbolem, który przykuł twoją uwagę, było kosmiczne oko, wiedz, że działasz z pozycji podwyższonej świadomości, obserwacji i poszukiwania prawdy. Nie pociągała cię ziemska struktura, ani element natury, ale raczej sam akt widzenia, archetyp wszechwiedzącego obserwatora, który zamieszkuje kosmos i twoją własną duszę. Centralnym archetypem, który cię teraz prowadzi, jest archetyp mędrca lub widzącego. To archetyp kogoś, kto poszukuje wiedzy nie tylko poprzez książki czy dane, ale poprzez bezpośrednie postrzeganie rzeczywistości. Tęsknisz za szerszą perspektywą, za zrozumieniem dlaczego wszystkiego. Twoja dusza jest zmęczona powierzchownymi wyjaśnieniami i poszukuje surowej prawdy, nawet jeśli jest ona niewygodna.
Mędrzec w tobie wie, że wszechświat nie jest zbiorem przypadkowych zdarzeń, lecz złożoną i powiązaną siecią znaczeń. Spojrzenie najpierw w oczy oznacza, że jesteś na takim etapie życia, w którym twoim głównym zadaniem jest obserwacja, nauka i zrozumienie, być może przed podjęciem ważnej decyzji lub rozpoczęciem nowego cyklu. Psychologicznie rzecz biorąc, pociąg do oczu ujawnia głęboką potrzebę jasności i obiektywizmu. Prawdopodobnie czujesz się jak obserwator we własnym życiu, analizując swoje emocje, relacje i wybory z pewnym dystansem. Niekoniecznie jest to coś negatywnego. To potężny mechanizm pozwalający na uzyskanie perspektywy i unikanie impulsywnych decyzji. Twoja podświadomość podpowiada ci, żebyś spojrzał, zanim rzucisz się w wir wydarzeń. Pociąga cię prawda, logika i zrozumienie szerszego obrazu. Osoby, które wybierają wzrok, są zazwyczaj introspektywne, analityczne i posiadają wyostrzoną intuicję, która działa jak radar, wychwytując energię i ukryte intencje w sytuacjach i ludziach. Masz nienasycony głód wiedzy i wrodzoną zdolność dostrzegania wzorców tam, gdzie inni widzą tylko chaos. Jednak każdy archetyp ma swój cień, a cień mędrca może być niebezpiecznie subtelny. Ujawnienie swojego cienia grozi paraliżem analitycznym. Pozycjonując się w roli wiecznego obserwatora, ryzykujesz oderwaniem się od doświadczenia życia. Lęk przed popełnieniem błędu, przed dokonaniem złego wyboru może utrzymywać cię w stanie bezwładu, w którym wiesz wszystko, ale nic nie robisz. Twoim cieniem jest egzystencjalny wojeryzm, obserwowanie życia przepływającego przez okno zamiast tańca w deszczu. Istnieje również niebezpieczeństwo intelektualnej arogancji, przekonania, że twoja wyniosła perspektywa czyni cię lepszym od innych, co prowadzi do emocjonalnej izolacji. Ukryty lęk to strach przed osądem, przed tym, że twoja dusza zostanie obnażona i przeanalizowana z taką samą chłodną obojętnością, z jaką analizujesz świat. Obawiasz się, że jeśli inni naprawdę cię zobaczą, znajdą błędy w twojej logice, niedoskonałości w twojej mądrości. Ale właśnie w tym tkwi twój potencjał do oświecenia. Twoją uśpioną siłą jest zdolność do stania się prawdziwym wizjonerem, latarnią jasności i mądrości dla siebie i innych.
Kiedy nauczysz się równoważyć obserwacje z działaniem, twoja zdolność do widzenia szerszego obrazu stanie się potężnym narzędziem świadomego kreowania swojej rzeczywistości. Twój potencjał polega nie tylko na rozumieniu przyszłości, ale także na jej kształtowaniu. Posiadasz dar proroczej intuicji, zdolność przewidywania trendów i kierowania ludźmi oraz projektami z jasną, dalekosiężną wizją. Twoje światło świeci najjaśniej, gdy dzielisz się swoją wiedzą nie z piedestału wyższości, ale z miejsca współczucia i służby. Masz być przewodnikiem, nauczycielem, doradcą, tym, który pomaga innym znaleźć własną drogę, rozświetlając cienie światłem świadomości. Rada dotycząca twojej integracji jest prosta, ale głęboka. Zejdź z wieży z kości słoniowej swojego umysłu i postaw stopy na ziemi. Mądrość bez działania to tylko teoria. Wybierz obszar swojego życia, w którym za dużo myślałeś i zaniedbywałeś działanie i zrób mały, praktyczny krok. Czuj więcej, a myśl mniej. Pozwól sobie na wrażliwość, popełnianie błędów, niedoskonałość. Prawdziwa mądrość nie pochodzi z doskonałości, ale z integracji wszystkich części ciebie, w tym wad i nielogicznych emocji. Praktykuj to, co filozofowie nazywają ucieleśnioną świadomością. Wprowadź swoje kosmiczne spostrzeżenia do swojego ciała, do swoich codziennych działań, do swoich relacji. Twoja przyszłość nie zostanie odkryta poprzez samo patrzenie w gwiazdy, ale poprzez naukę zasiewania tych gwiazd w żyznej glebie swojego codziennego życia. Czyniąc to, przestaniesz być jedynie obserwatorem wszechświata, a staniesz się świadomym i potężnym współtwórcą w jego wnętrzu. Jeśli pierwszym obrazem, jaki uchwyciła twoja dusza, była wieża zegarowa, jesteś głęboko związany ze strukturami życia, czasem, ambicją i dziedzictwem. Twoja percepcja została przyciągnięta do symbolu stworzonego przez człowieka. Próby uporządkowania chaosu, zaznaczenia upływu czasu i wzniesienia się ku niebu. To potężne powołanie, które wiele mówi o twojej obecnej podróży i przyszłości, którą budujesz, a może dekonstruujesz. Centralnym archetypem rządzącym twoją obecną sytuacją jest struktura lub budowniczy. Archetyp ten jest powiązany z ambicją, dyscypliną, porządkiem i tworzeniem trwałych systemów w świecie materialnym. Jesteś w fazie życia skupionej na budowaniu czegoś, kariery, rodziny, firmy, reputacji. Wieża reprezentuje twój kręgosłup, twoje zasady, twoje reguły i sposób, w jaki organizujesz swoją rzeczywistość.
Zegar w jej wnętrzu jest ciągłym przypomnieniem o twojej śmiertelności i pilnej potrzebie pozostawienia śladu na świecie. Cenisz stabilność, bezpieczeństwo i namacalne rezultaty. Widzenie wieży jako pierwsze wskazuje na głębokie zaangażowanie w twoje miejsce w społeczeństwie i dziedzictwo, które po sobie pozostawisz. Psychologia stojąca za tym wyborem wskazuje na skupiony, zdeterminowany umysł z silnym poczuciem odpowiedzialności. Jesteś osobą, która wierzy w siłę ciężkiej pracy, planowania i wytrwałości. Twoja podświadomość jest przyciągana do porządku, ponieważ możesz wyczuwać wewnętrzny lub zewnętrzny chaos, który należy opanować. Dążysz do kontroli, nie w sposób tyraniczny, ale jako sposobu na urzeczywistnienie swoich wizji w realnym świecie. Osoby, które wybierają wieżę, często są filarami w swoich społecznościach lub rodzinach, tymi, do których inni zwracają się po radę i stabilizację. Masz naturalny talent do strategii i dostrzegania długoterminowego planu. Jednak obraz nie przedstawia nienaruszonej wieży, lecz wieży rozpadającej się i to właśnie tutaj analiza się pogłębia. Ujawnienie twojego cienia leży w sztywności i lęku przed zmianą. Twoja największa siła, zdolność do tworzenia struktur, może stać się twoją największą słabością, jeśli struktury te staną się więzieniem. Cieniem budowniczego jest uparty opór wobec nowych rzeczy, przywiązanie do starych przekonań, nawyków i systemów, które już nie służą twojemu rozwojowi. Zawalenie się wieży symbolizuje nieuniknioną potrzebę transformacji. Twój cień manifestuje się jako strach przed porażką, lęk przed utratą kontroli i lęk, że wszystko, co zbudowałeś, może się rozpaść. Ten strach może uczynić cię autorytarnym, nieelastycznym i odpornym na opinię. Twoim ukrytym wyzwaniem jest odkrycie, że prawdziwa siła nie tkwi w tym, by nigdy nie upaść, ale w tym, by umieć odbudować się z gruzów, mądrzej i autentyczniej. Boisz się chaosu, nieznanego końca cyklu, ponieważ twoja tożsamość jest głęboko związana z twoimi osiągnięciami i strukturami, które utrzymujesz. Jednak to właśnie w tym rozpadzie tkwi twój najjaśniejszy potencjał światła. Twoją uśpioną siłą jest odporność i zdolność do stania się mistrzem budownictwa. Kimś, kto nie tylko tworzy zewnętrzne struktury, ale odbudowuje własną tożsamość na prawdziwszych fundamentach. Twój potencjał to nie tylko budowanie imperium, ale budowanie imperium z duszą.
Kiedy akceptujesz, że niektóre części Twojego życia muszą się rozpaść, aby zrobić miejsce dla czegoś nowego, uwalniasz ogromną moc odnowy. Masz zdolność przekształcania kryzysów w szansę, odnajdywania porządku w chaosie i prowadzenia innych przez okresy wielkich zmian. Twoje światło przejawia się w Twojej zdolności tworzenia systemów, które są nie tylko wydajne, ale także humanitarne i odporne. Jesteś przeznaczony, by być reformatorskim liderem, pionierem, który nie boi się zburzyć starego, by zbudować coś bardziej znaczącego i trwałego, coś, co służy nie tylko twojemu ego, ale i wyższemu celowi. Rada na twoją integrację brzmi: zaakceptuj nietrwałość. Medytuj nad obrazem walącej się wieży i zaakceptuj go nie jako zapowiedź katastrofy, lecz jako zaproszenie do wyzwolenia. Zadaj sobie pytanie, jakie kamienie w wieży mojego życia są już luźne? Jakich przekonań, relacji lub sytuacji bronię z czystego strachu przed zmianą? Pozwól sobie puścić. Naucz się sztuki świadomego burzenia. Twoja przyszłość nie zależy od utrzymania wieży za wszelką cenę, ale od odwagi, by pozwolić runąć temu, co musi runąć, abyś mógł zbudować swój zamek na skale swojej wewnętrznej prawdy, a nie na piasku swojego ego. Połącz się z naturą, z nurtem rzek i cyklem pór roku, aby zrozumieć, że wszystko w życiu jest procesem konstrukcji i dekonstrukcji. W ten sposób przekształcisz swój lęk przed czasem w sojusz z nim, stając się panem własnego losu, zdolnym do budowania, niszczenia i odbudowywania, zawsze silniejszym, zawsze bardziej autentycznym. Jeśli twoją uwagę przykuł najpierw układ drzewa życia i kryształów duszy, przeżywasz głębokie połączenie z siłami wzrostu, uzdrowienia i intuicji. Twoja dusza nie szukała abstrakcyjnej świadomości oka, ani sztywnej konstrukcji wieży, lecz organicznego i energetycznego piękna, które zuchwale wyłania się z rozpadającej się konstrukcji. To odsłania ścieżkę skupioną na wewnętrznej podróży kreatywności i integracji energii natury i ducha. Centralnym archetypem, który cię prowadzi, jest Wielka Matka lub Uzdrowicielka. Archetyp ten reprezentuje siłę życiową, pożywienie, kreatywność, intuicję i połączenie z cyklami natury. Drzewo z jego soczyście zielonymi liśćmi symbolizuje organiczny wzrost, korzenie, połączenie z przeszłością i zdolność przekształcania światła w życie. Kryształy z kolei reprezentują strukturę duszy, piękno, które wyłania się pod presją, zdolność do kanalizowania energii i mądrość zgromadzoną w nieświadomości. Dostrzeżenie tej dualności oznacza, że znajdujesz się w fazie intensywnej, osobistej transformacji, gdzie twoim głównym zadaniem jest rozwój, leczenie starych ran i pozwolenie, by twoja prawdziwa istota rozkwitła, nawet w trudnych okolicznościach. Psychologicznie pociąg do tego symbolicznego zespołu ujawnia podświadomość, która pragnie autentyczności, piękna i głębszego połączenia z twoim wewnętrznym ja i światem przyrody. Prawdopodobnie jesteś osobą wrażliwą, empatyczną, o bogatym życiu wewnętrznym. Głęboko odczuwasz rzeczy i porusza cię estetyka, sztuka i emocje. Twoja dusza jest zmęczona zimną logiką i bezsensownymi strukturami współczesnego świata i szuka schronienia i sensu w tym, co żywe, tętniące życiem i prawdziwe. Masz wrodzone pragnienie troski, pielęgnowania i dostrzegania potencjału rozwoju we wszystkim i wszystkich. Osoby wybierające ten symbol to często artyści, uzdrowiciele, terapeuci lub po prostu osoby o starych duszach, które czują silną więź z ziemią i jej tajemnicami. Działasz z serca i intuicji, a twoja mądrość pochodzi nie z książek, ale z głębokiego wsłuchiwania się w swój wewnętrzny głos. Ujawnienie twojego cienia kryje się jednak w niebezpieczeństwie utraty korzeni i nadmiernej bierności. Cień archetypu uzdrowiciela to tendencja do zatracania się w świecie snów i emocji, unikania praktycznych obowiązków i wyzwań świata materialnego. Możesz tak bardzo skupić się na uzdrawianiu i rozwoju wewnętrznym, że zapomnisz o budowaniu funkcjonalnego życia na zewnątrz. Twój cień manifestuje się jako brak granic, nadmiernie absorbując energię i problemy innych, co może prowadzić do wypalenia i urazy. Istnieje również ryzyko duchowego eskapizmu, wykorzystywania poszukiwania piękna i harmonii jako sposobu na uniknięcie koniecznych konfliktów i trudnych decyzji. Twoim ukrytym lękiem jest jałowość, lęk, że twój wewnętrzny rozwój nie przyniesie owoców w realnym świecie, lęk przed byciem uznanym za bezużytecznego, marzycielskiego lub słabego przez struktury władzy reprezentowane przez wieżę. Obawiasz się, że twoja wrażliwość jest słabością w świecie, który ceni twardość. Ale to właśnie w tej wrażliwości tkwi twój najbardziej niezwykły potencjał światła.
Twoja uśpiona siła to alchemia duszy, zdolność przekształcania bólu w piękno, traumy w mądrość, a chaosu w sztukę. Jesteś kanałem dla kreatywnej siły życiowej wszechświata. Twój potencjał to nie tylko rozwój, ale także pomoc światu wokół ciebie w rozkwicie. Kiedy nauczysz się zakorzeniać swoją energię duchową w konkretnych działaniach, staniesz się potężną siłą uzdrawiania i transformacji. Twoje światło manifestuje się w Twojej zdolności do tworzenia bezpiecznych i sprzyjających środowisk, w których inni mogą się rozwijać, w Twojej zdolności do wnoszenia piękna w suche miejsca oraz w Twojej intuicji, która prowadzi Ciebie i innych przez cienie. Jesteś przeznaczony, by być ogrodnikiem dusz, artystą życia, kimś, kto przypomina nam o odporności natury i pięknie, które może wyłonić się z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Rada dla Twojej integracji to nauczenie się sztuki budowania pojemników na Twoją magię. Energia potrzebuje formy, aby się zamanifestować. Drzewo rośnie silne, ponieważ ma korzenie i ustrukturyzowany pień. Kryształy mają idealną strukturę molekularną. Dlatego Twoim wyzwaniem jest zintegrowanie mądrości wieży bez popadania w sztywność. Stwórz zdrowe nawyki, które wspierają Twoją kreatywność. Naucz się mówić nie, aby chronić swoją energię. Przekształć swoje kreatywne wizje w namacalne projekty z początkiem, środkiem i końcem. Znajdź równowagę między byciem a działaniem. Twoja przyszłość zależy od umiejętności szanowania zarówno korzeni, intuicji, marzeń, jak i gałęzi działań w świecie. Praktykuj uziemienie, chodź boso po ziemi, pielęgnuj rośliny, pracuj z gliną. Wprowadź eteryczną energię swojego wewnętrznego świata do gęstości planu fizycznego. Czyniąc to, nie tylko rozkwitniesz w swoim własnym sekretnym ogrodzie, ale staniesz się także źródłem życia i inspiracji dla wszystkich, udowadniając, że prawdziwa siła nie tkwi w sztywności, ale w witalności, która może rozkwitnąć nawet pośród ruin. Tak więc, czy jesteś świadomym obserwatorem poszukującym prawdy kryjącej się za wszystkim, odpornym budowniczym budującym dziedzictwo czasu i transformacji, czy intuicyjnym kultywatorem sprawiającym, że życie rozkwita? Pośród chaosu wiedz, że symbol, który wybrałeś, nie jest zdaniem, ale mapą. Jest świetlistym odbiciem twojego wewnętrznego stanu w tej właśnie chwili, szeptem twojej podświadomości wskazującym na wyzwanie, któremu trzeba stawić czoła i potencjał, który pragnie zostać uwolniony.
Każda ścieżka zawiera swój własny cień i własne światło, własną słabość i własną boską siłę. Podróż nie polega na wyborze właściwej ścieżki, ale na podążaniu wybraną ścieżką ze świadomością, odwagą i uczciwością. Czy analiza, którą właśnie usłyszałeś, miała sens w twoim momencie życia? Czy objawienie dotyczące twojego cienia i twojego światła rezonowało z pytaniami, które zamieszkują twoją duszę? Skomentuj poniżej, jak ta symboliczna podróż łączy się z twoją rzeczywistością. Twoje dzielenie się wzbogaca mądrość nas wszystkich. A jeśli chcesz dalej rozszyfrowywać mapy swojej psychiki i odkrywać tajemnice ukryte w twoim spojrzeniu, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia. Cały wszechświat czeka w tobie na odkrycie, a kolejny test może okazać się kluczem do kolejnych drzwi, które musisz otworzyć.